Witam w kolejnym odcinku Zagrajmy w Fallout New Vegas. Żebym, kurde, nie zapomniał zdjąć tej zbroi. O, bo byłem przebrany jako ee, legionista. Niby mi zaczęli strzelać do mnie z Republiki Nowej Kalifornii. To by było dopiero. Szkoda, bo całkiem spoko zbroja jest, no ale dobra. Nie mam wyjścia. Co teraz zrobię? Zgłoszę się do tego chopa, któremu zadanie, tym kolegów uwolniłem normalnie. Mhm. Strasznie ciemno. Okidoki. I widzicie, ten topór mam całkiem, kurczę, już uszkodzony. Chyba normalnie użyję sobie zestawu naprawiania na ten toporek, bo to jest dobra rzecz. No i co, cieszę się, że odbiłem twoich kolegów chociaż trochę.
So any word on my friends?
No przecież przebiegli chyba tędy. <coughs> No jak nie?
Must have run straight back to camp. I bet they didn't even stop and say thanks.
Ale masz fajnych kolegów.
The N C R could use someone like you. Stop by our camps if you're looking for work.
Hi, hi, w sumie to... Okej, zadanie wykonane. No i niby nie wiem, co to dało tak właściwie do końca. Natomiast wie, co wiem, że wrócę się do miast, do Nowak oczywiście, żeby zrobić tam porządne sprzedawanie wszystkich pierdół, które tutaj nagromadziłem przez te dwa wjazdy. Naprawdę sporo tego. U, a to są trupy. Mogę być trochę zdezorientowany, bo mam burzę za sobą, za oknem. No prawie, no to już trochę się oddaliła, ale jeszcze poniekąd dość tam grzmi niby. Ale się już kończy. Sam raz na Juwenalia burza. Dobra, biegnę jak widzicie na piechotę na nogach. Yy, na piechotę do Nowak, na nogach też można powiedzieć. Dlaczego? Nie wiem, po prostu jakoś chcę zminimalizować używanie szybkiego transportu. A w ogóle czy ten koleś... Kurczę, myszka mi się zahaczyła. Sorry! Mysza! Wychodź. Dobra. Czy ten koleś... Gdzie on jest, ten z kapeluszem? On tam cały czas chyba stoi? Gdzieś tam.
Nelson's back in our hands. Hope we can defend it this time.
A może tutaj jest jakiś typ, który ma... A, a tu jest, ty śpisz! Może mi jakieś zadanie da jeszcze. W sumie wątpię, ale... Ciul wie.
Howdy. What's the word?
Eee, nie, spadaj. Nie chcę mi nawet pytań jakichś zadać, po, po co?
Hey.
Patrolling the Mojave almost makes you wish for a nuclear war.
No dobra, kontynuuję swoim bieg. Normalnie do Nowak. A co?
Normalnie mnóstwo kasy prawdopodobnie zarobię. Niedługo, znaczy jeszcze niedługo to może nie, ale na pewno w pewnym momencie będę miał taki moment, że będę miał tyle pieniędzy, że nie będę miał co z tym zrobić autentycznie. To nie jest złe, nie? Ale zresztą nie będę miał pomysłu, co za to można by kupić. Jakieś bronie na pewno będę kupował raz na jakiś czas, nie? <coughs> Ale... Kurde, nie dość, że... A, raz to myszka, raz kabel od tego słuchawek mi się plączą. No kurde, to ten Nowak się tak daleko zbudował to miasto za daleko. Ciekawe, czy tam Buna będzie widać. Pomachajmy Bunowi. Chyba jego główka, a co on plecami stoi, czy mi się wydaje? Bun. Jak ty wykonujesz swoją wartę, jak ty plecami stoisz? Albo mi się wydaje. No bez kitu. Stoi plecami. <laughs> Może on jest taki zajebisty, że on plecami po prostu widzi. No dobra. Nie plecami, tylko raczej karkiem, czy jak to tam powiedzieć. A tu Wiktor, mijamy Wiktora. Po prawej, po lewej do, do swojej chałupy. Właśnie to nie wiem, czy mam sens, żeby szedł do chałupy. Hmm. No, troszkę sens. Ponieważ zostawię tutaj parę śmieci i powiecie, co zrobię tutaj e, cięcie i zobaczymy się po porządkach i po zakupach, żeby wam tego oszczędzić. Jestem z powrotem po zakupach. No w sumie to zawsze jak mówię zakupy, to mam na myśli, że sprzedaję. Mam osiem tysięcy pięćset kapsli prawie. Byłem też w swoim domu i wziąłem wszystkie komponenty potrzebne do zrobienia tych zestawów naprawiających broń, bo teraz sobie ich porobię. Je porobię. I jeszcze tutaj na dokładkę jest mnóstwo takich, które mogę ukraść, ale jestem wykrywany i nie, to nie tequila mnie wykrywa. Tequila nie ma żadnego wpływu na wykrywanie, bo już to sprawdzałem. Zresztą zaraz zobaczycie. Przykładowo. No tutaj jestem ukryty i co? Tequila niby mnie powinna widzieć. No, nieważne. Eee, natomiast nie wiem, co mnie w końcu widziała ta krowa. Ta karawana. No co, spadaj, nie chcę, żeby mnie wykrywali. Bo będę zmuszony użyć mojego wspaniałego triku. No nie mojego, ale... <coughs> No co? Kto mnie widzi niby? Jasna cholera. Tutaj jest tyle komponentów, które by mi się przydały, patrz tequila, no.
No teraz dopiero mogę. Co ciekawe. A teraz ten karawan już zdecydowanie idzie w tym kierunku. Kurde, tutaj tyle wszystko, że wszystko jest właśnie specjalnie po to, żeby robić właśnie te zestawy naprawiające, no. Wy... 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 Precz mi stąd. O. O, ten karawan już ma strzelbę laserową. Dobra, idą sobie już na szczęście. Długo nie pobyli w tym mieście, co ciekawe. Zaliczyli i spierdzielają. <coughs> Przepraszam. <coughs> No i co? Teraz będzie można? Nie, jeszcze nie. A to Wiktor może jest wykrywacz, wy, że tutaj on mnie, zaraz. A tak, to Wiktor mnie wykrywa. Patrzcie na jego, no co za zdrajca. Zaraz, zaraz. Powinien mnie tutaj nie wykrywać w tym miejscu. To już nie rozumiem. Teraz ten koleś z kolei. Kurde, no nie da się z nimi normalnie. Nie da się tutaj nic ukraść, bo te wariaty normalnie cały czas gapią jak jakiś idioci normalnie, jakby nie mogli z domu wrócić. Ech, ale tutaj już mogę. To sobie mogę wziąć w sumie. Okej. No. Idziesz? No nie wierzę, że to Wiktor mnie z takiej odległości wykrywa, że ja tutaj... No nie, dobra. Dobra. Cały czas obserwuję, żeby mnie nie wykrył przypadkiem, bo się boję. Ta jasne, tracę karmę, spadaj. Świetnie, dobra. No, jeszcze tam jest sporo tego, dobra, nieważne. I teraz gdzie się robi... Tutaj się robi zestawy do naprawy broni. Mogę E tylko cztery zrobić, to czego mi tak brakuje? E. A zaraz, bo tutaj się coś zmieniło. To mod tutaj coś zmienił. Nie wiedziałem, że to potrzebuje aż dwóch klejów jeden. Coś się pozmieniało. Dobra, nie będzie, że cztery w takim razie. No to sobie ponaprawiam teraz. Puk, puk. Patrzcie. Myk. Słabo, jeszcze. Dobra, ujdzie. To. Dobra. Hmm. Co by tu jeszcze można ewentualnie naprawić? Co ma sens? Snajper. Nie jest w najgorszym stanie nawet. Dobra, tyle. Koniec. Jak tam czas? No nie wierzę w to, że tutaj... O, mogę jednak. Hehe.
No i... No i... Jeszcze tu mam taśmę. Chyba mogę. Już? Nie zabiją mnie za to? Chyba nie. Dobra. To jeszcze szybko zrobię to i będzie święty spokój, sorki. Ale dbam, że tak powiem, o swoje bronie, nic na to nie poradzę. A to co? Kondenser, który waży pięćdziesiąt pięć, ja nie wiem, do czego to może służyć nawet. No co jest? Halo. Tylko jeden? Dobra, niech wam będzie. Hmm. Coś tu przegapiłem? Jakieś pierdoły. Więc ja w ogóle teraz chciałbym zrobić? To jest dopiero pytanie. A wiem. Pójdę oczywiście na północ od tego miejsca, a jak żeby inaczej, a dokładnie to pójdę tak trochę na północny wschód. Skrócę sobie trochę drogę. A jeszcze przy okazji powinienem zahaczyć... E, nie, idę tam. Aczkolwiek tu jest billboard. Mi się wydaje, mi się kojarzy koło jednego billboarda, ale to chyba nie, to nie tego. Chyba, chyba nie. Nie? Koło jednego billboarda jest taki koleś jeden z gitarką. Można by z nim pogadać. Ewentualnie, ale nie ma go, to nie. Gdzie indziej siedzi. Hmm, co to jest? Co tu takie rzeczy robią? To ciekawe. Wow. Zupełnie losowe znalezisko. No i mniej więcej tam, gdzie ten trójkącik chyba chce iść, tak mi się wydaje. Być może to jest ta lokacja, o którą mi chodzi, ale pewien nie jestem. Powinna być. Na osiemdziesiąt... A za... Aha, tak, to jest jeszcze to, o tym zapomniałem. A w sumie to nawet dobrze. Nawet dobrze, że tutaj idę. <coughs> Sorry. To jest jeszcze lepiej, ponieważ tutaj będzie oczywiście książka. No nie, no wiadomo, że książka tu będzie. Musiałem zahaczyć o jakieś miejsce, bo dawno żadnej książki nie zgarnąłem. O, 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 spokojnie. Ten dźwięk, chociaż nie rozumiem, kiedy on się pojawia, ale to jest strasznie dziwne. Sugeruje coś bardzo niefajnego. Bardzo, bardzo, bardzo niefajnego. To jest coś, jedno z najbardziej upierdliwych stworzonek, które tutaj w grze mamy. To są takie osy. Zaraz muszę sobie zapisać. Zmutowane osy.
Niby nie są takie niebezpieczne, ale mają tą durną truciznę, która jest wkurzająca. Dobra, spróbujemy się pozbyć tego dziadostwa. Sio, sio, sio. Um. O kurde, znokautował te kile. Jestem w szoku. O ja pierdzie. Tak słabo. Wow, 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 wow. Aż to było nawet intensywne, bym powiedział. Y, są różne sposoby na walkę z tymi dziadami. <clears throat> Na razie... Na razie nie mam jakiegoś specjalnego... Ech, wiecie co? Jakbym udało mi się w skrzydełka trafić, o, to by nie miał szans. Za późno chyba. Skrzydła! I teraz patrzcie, jeśli dobrze trafiłem, to nie może latać. I jest bra... Żeby nie było. Teraz jest zupełnie bezbronny praktycznie. To się opłaca naprawdę celować skrzydła. Ja, jak tylko będę ja, wyobraźcie sobie, wyrzutnia rakiet, to ona jest całkiem dobrym sposobem na nie. Tylko trzeba... No ja to zresztą zobaczycie, jeśli będę miał wyrzutnię i będę miał do czynienia z tymi cieciami, no to może zademonstruję to, może będzie okazja. Dobra, zrobię sobie tutaj przerwę.